Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Komiksy, z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny odcinek. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam do tego, abyście zasubskrybowali kanał, dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami. A dzisiaj bierzemy sobie na tapet pozycję Batman Fortnite Fundament. Jest to komiks, który no jest dość nietypowy tak naprawdę, zanim zacznę w ogóle coś o nim mówić, bo jest to jednozeszytówka, bardzo cienka, która została wydana przez Egmont. Tutaj mamy jego grzbiet oraz tył. Tylko 24,99, a nawet za kilkanaście złotych możemy go kupić. Miękki w obwolucie. Oczywiście też jest dodatkowy jakiś kod, jak w przypadku pierwszego tomu, pierwszej części Batman Fortnite, które zostało wydane. No i byłem tym zaskoczony, że to jest tylko tyle, ale na swój sposób i aż. Kontynuuje on wątek, który został przedstawiony w pierwszym tomie Batman Fortnite punkt zerowy, który też możecie zresztą znaleźć na moim kanale i paradoksalnie ja wiem, Batman, ciężko mi jest Batmana na swój sposób skrytykować. Kiedyś wspomniałem, że każdy Batman, jaki to by nie był, w jakiej postaci, nawet ten najgorszy jest przynajmniej dla mnie dobry. Owszem, zgadza się, ale mimo wszystko są te momenty, kiedy czytam komiksy z Batmanem i no jednak nie jestem do końca tym zachwycony. Są takie, kiedy jestem wręcz szczęśliwy, a są takie po prostu, kiedy jest okej. I paradoksalnie spotkałem się oczywiście z opiniami, że jest to zwykły skok na kasę. Być może, nie mi to oceniać. Ja wszystko, co z Batmanem wychodzi, na pewno będę kupował, na pewno będę czytał oraz Wam prezentował. No i tutaj mimo wszystko nie jest źle, naprawdę. Ja wiem, ja się nie mogę jakoś tak w sposób taki obiektywny, subiektywny, jak to woli, wypowiedzieć, czy jakiś sposób taki, nie wiem, prosty, naturalny, nie wiem, mógłbym używać wielu określeń, jeśli chodzi o ten styl mojej wypowiedzi na temat Batmanów, bo ja je po prostu uwielbiam, ale tu naprawdę powiem raz jeszcze, nie ma tragedii. Historia jest prosta, jest nawiązanie do gry związanej właśnie tutaj z tą wyrwą w tym Fortnite. Ja w ogóle nie znam tej historii, powiem szczerze, bo nigdy nie grałem w Fortnite'a, ale jednak czytając to, że tak powiem, nie byłem zniesmaczony. Przeczytałem, jest ok i mogę po prostu powiedzieć tyle. Tak jak wspomniałem, kontynuujemy wątek tej wyrwy, pojawia się tutaj fundament, czyli jeden z bohaterów uniwersum Fortnite'a, który paradoksalnie na początku, pomimo że toczy walkę z Batmanem, jednak w pewnym momencie wstają do wspólnej walki przeciwko Batmanowi, który się śmieje i całej tej otoczki związanej z tą wyrwą, aby właśnie troszeczkę, że tak powiem, uspokoić zarówno tamto uniwersum, jak i samo miasto Gotham, bo no jednak nie dzieje się dobrze w chwili, kiedy ta właśnie wyrwa się pojawiła i no jednak jest coraz gorzej.
Wlatuje w nią wielu tych złych, użyjmy określenia tak zwanych złoli, Liga Sprawiedliwości oraz wielu innych superbohaterów zostaje tutaj wezwanych do wsparcia Batmanowi, który jednak fabularnie gdzieś jest na uboczu właśnie z tym fundamentem, najpierw poprzez swoją konfrontację, a później poprzez wspólne działanie. Także tak to mniej więcej wygląda. <clears throat> Przepraszam, szybki komiks na szybką poczytajkę taką. Paradoksalnie powiem Wam tutaj, najbardziej w tym wszystkim jednak przypasowały mi rysunki, bo o ile Snyder odpowiada tutaj z Gage i Mustardem, tak za scenariusz pojawia się też nazwisko Hickson i Stevens, to właśnie Hickson odpowiada za rysunki i powiem szczerze, że one mi się bardzo podobają. Takie lekko rozmyte, pastelowa, wręcz bym powiedział na swój sposób barwa, jeżeli widzimy to na żywo i naprawdę to był taki główny klucz tego, że same obejrzenie tych prac zostało bardzo, bardzo fajnie mi tutaj podane na tacy wręcz bym powiedział. Za niedużą kwotę, krótka, szybka rozrywka, móc naprawdę bardzo przyjemne rysunki obejrzeć, a jednocześnie może płytką, ale nie najgorszą mimo wszystko fabułę. Uwierzcie mi, przeczytałem chyba wszystkie komiksy z Batmanem, jakie pojawiły się na naszym polskim rynku, a na pewno te od lat 2000 i powiem Wam szczerze, że są znacznie gorsze jak dla mnie niektóre historie, albo może nie tyle gorsze, ale nie takie. Więc tak to się mniej więcej prezentuje, tak wygląda ten komiks. Warto spróbować, czemu by nie, za nie duże pieniądze tak naprawdę. Fanów Fortnite'a na pewno zainteresuje, czy Batmana, nie wiem. Ja jako fan Batmana uważam, że był to mój obowiązek, aby mimo wszystko przeczytać ten komiks. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, dajcie mi znać właśnie, co sądzicie o tym. Poza tym to, co tutaj rozmawialiśmy, że zwykły skok na kasę. Jestem ciekaw mimo wszystko waszego zdania, bo nie każdy pewnie jeszcze się wypowiedział. Zaglądajcie na stronę lubiekomiksy.pl, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Także widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!